Lights are wet and there's sweat on your embrace.
Siemanko, witajcie was bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W tym odcinku pragnę wam zaprezentować keyboard multimedialny C marki Hama. Dostałem ten kolej-, drugi prezent od mojego tatusia. Tutaj jest klawiatura, to jest ta klawiatura. A, a, a tu a to w tle, tle czerwonym tego pudełka jest na U S B. Ta klawiatura jest na U S B, a w, a w tle białym, a w białym tle to na P S dwa, czyli na tej okrągłe wejście kla-, klawiaturowe. A ten, co ja mam, to jest na U S B. I tu są dodatko-, i tu są dodatkowe klawisze na samej górze. Niestety, tylko że nie ma w zestawie, nie ma żadnej, nie ma w zestawie niestety tego dy-, dys-, sterownik na dyskiet, na sterownik klawiatury na dyskietkę. I na moim laptopie też nie ma dy-, stacji dyskietek. Ale wysta-, ale, ale wystarczy podłączyć klawiaturę i od razu działa. System operacyjne obsługujące to Windows dziewięćdziesiąt osiem i Windows dziewięćdziesiąt pięć, Windows Millennium Edition, Windows dwa tysiące i Windows X P. I tutaj z tyłu tego pudełka mamy opis. Klawiatura multimedialna plus dziesięć przycisków multimedialnych. Internet, multimedia, pulpit. Bardzo cienka. Możliwość regulacji kąta pochyłu klawiatury. Przyciski pracują bardzo cicho. Dobra. Teraz ro-, odpas-, roz-, wyjmuję klawiaturę z tego pudełka i jest tylko, zostaje tylko klawiatura. To jest, to jest właśnie klawiatura przewodowa na kabel. Otwieramy po oparcie i tu jest, to jest właśnie nad, z końcówką U S B.
I teraz pokażę wam te, te dodatkowe klawisze. Ale reszta to, to jest normalnie. Or, normalnie zwykłe klawiatury. A na samej górze jest tylko wyjątek tej klawiatury. A tutaj mamy przycisk zasilanie, wstecz, dalej, stop, odśwież, wyszukaj, ulubione. A nie, to, to chwileczkę, to jest wyszukaj, to jest ulubione, a tu jest home. I jeszcze mamy e-mail, kalkulator, mój komputer, poprzedni utwór, stop, otwórz pauza, następny utwór, wyciszanie, przyciszanie i podgłaszanie. Jeszcze raz pokażę. Od, od tego stop, otwórz pauza, następny utwór, wyciszanie, podgłoszanie, przyciszanie i podgłaszanie. Bo nie zapomniałem, bo że ekran nie widziałem, nie, nie widzieliście tego przedtem, ale teraz mus-, widzieliście już. Bo nie, bo ja już. Dobra, teraz układ, podkład, układ, odłożymy klawiaturę. Teraz podłączamy do laptopa na przykład. Albo można podłączyć do komputera stacjonarnego. Ja mam tylko laptopy niestety. Stacjonarnych komputerów nie mam, przykro mi. Podłączamy. I teraz system Windows skonfiguruj urządzenia. No i mamy gotowe. Już jest gotowe do użycia ta klawiatura. Czyli tu się to jest napis U S B Keyboard. To się nazywa ta klawiatura. Ta. Ale zasilanie nie będę pokazywał, bo nie będę z powrotem nie będę pokazywał lo-, logowania systemu Windows.
Tutaj jest odśwież, a to nie, to nie odśwież. Tutaj mamy, zacznijmy od wyszukaj. O, i tu się wyszukuje. Na przykład albo wpisz wyszukiwane słowa w systemie Windows, albo, albo w internet. Albo w internet, a, albo w przeglądarce internetowej też można. Ulubione. Home. Czyli, czyli ustawiłem na przeglądarkę internetową Microsoft Edge. Zamyka, a stop. O, o, to jest właśnie odświeżanie. Zobaczmy w tłumacz Google. Tutaj poprzedni. Następny. Ulubione. Ale nie, ale nie mam nic ulubionego żadnego. A chwileczkę jeszcze raz. A tak, Home to, to, to stoi, to ja wiem, to jest Home, czyli przeglądarka internetowa domyślna. E-mail teraz. Tutaj mamy poczta. Tylko trzeba konto dodać niestety. Kalkulator. Poprzedni. Ale to dopiero po odtwarzaniu. To tu mamy wyciszanie, pod, od przyciszanie i podgłoszanie. I to wszystko. I jeszcze włączamy jakiego, jakiegoś musicala. Na przykład i Troito with Flow dziewięć. Pauza. Otwórz. Poprzedni. I następny, tylko że nie ma. Ja tylko, o, ja tylko włączyłem jedną piosenkę. Tylko jedną piosenkę włączyłem niestety. Stop. Też, tylko że też nie działa. Ale, ale w innych aplikacjach działają. Jak jest, jak jest kilka utworów na przykład, to poprzedni, następny działa nawet stop. Na przykład jakbym, jakbym film, jakiś film zatrzymał, na przykład film na płytę D V D, to na pewno będzie działać. Dobra.
To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i pozdrawiam wszystkich widzów. Trzymajcie się ciepło.
I dare.
Cześć!
And there's time to your embrace. Another dare. Lights are
.